Głównym źródłem zanieczyszczeń powietrza w Polsce są spaliny samochodowe oraz dym z pieców ogrzewających domy jednorodzinne i wielorodzinne kamienice. W głównym holu znajduje się ekran pokazujący odczyt zamontowanych czujników smogu oraz pomiary z cyfrowego czujnika mierzącego temperaturę, wilgotność i ciśnienie powietrza.
Recykling to sposób, w jaki zbieramy śmieci i przekształcamy je na nowe produkty. Umieszczony w terenie szkoły pojemnik do segregacji odpadów oraz zgniatarka do butelek kształtują w nas właściwe nawyki. Ćwiczenia poprawiają samopoczucie oraz zwiększają sprawność fizyczną. Podczas zajęć wychowania fizycznego możemy korzystać z wielofunkcyjnej, w pełni wyposażonej sali gimnastycznej. Przed szkołą zostały również zamontowane stojaki na rowery, które zachęcają uczniów do przyjazdu rowerem do szkoły. Drzewa pochłaniają dwutlenek węgla, produkują tlen i nawilżają powietrze, warunkując równowagę klimatyczną. Symbolem rozwiązań ekologicznych w szkole jest drzewo posadzone na otwartym dziedzińcu. Ciało człowieka składa się z około sześćdziesięciu procent wody. Woda jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. W szkole zostały zamontowane dwa poidełka zapewniające dostęp do czystej wody pitnej dla wszystkich użytkowników budynku oraz ograniczają zużycie plastiku. Blisko dwa i dwie dziesiąte miliarda ludzi na świecie ma utrudniony dostęp do wody pitnej. Na obiekcie zamontowano zbiornik wody deszczowej wykorzystywany do spłukiwania toalet i nawadniania terenów zielonych. Ponowne wykorzystanie wody szarej wpływa na mniejszy pobór wody z wodociągu.
Wprowadzone rozwiązania takie jak oszczędne baterie, spłuczki z podwójnym systemem spłukiwania, zbiornik na wodę deszczową pozwalają w znacznym stopniu oszczędzać wodę. Zielony ogród na dachu widoczny z okien szkolnej biblioteki retencjonuje wodę, reguluje temperaturę i izoluje dźwiękowo, a także oczyszcza powietrze i zwiększa różnorodność biologiczną. Drzewa rosnące na boisku szkolnym oraz terenie przy szkole stanowią ważne siedlisko dzikiej przyrody. Pomagają zapobiegać erozji gleby, zmniejszają prędkość wiatru oraz zapewniają cień przed promieniowaniem słonecznym.